Okres przed rozpoczęciem Zamojskiego Lata Teatralnego no, był plażą kulturalną. Nic się nie działo. I okazało się nagle, pokazuje się lato teatralne i mogę zaryzykować, że mamy więcej widzów niż w poprzednich edycjach. Tak zamościanie, turyści zapragnęli wydarzeń plenerowych, że rzeczywiście pokazują się w, du- w dużych ilościach. Myślę, że to nie jest kwestia zaszkodzenia. Oczywiście musieliśmy podjąć duży wysiłek organizacyjny, bo jest kwestia reżimu sanitarnego, czyli maseczek, odległości krzeseł, pilnowania tego wszystkiego, oświadczeń zdrowotnych, masa, masa, ale generalnie dajemy radę. Zamojskie Lato jest przeglądem teatralnym i czy to jest to lato, czy, czy, czy minione, to zawsze jest to festiwal i przegląd teatralny. Zawsze jest eklektyczny, jest różny i tak jest też i czterdzieste piąte Zamojskie Lato Teatralne. Co prawda jest osadzone historycznie, bo nawiązuje do czterysta czterdziestej rocznicy Zamościa, ale w rezultacie mamy siedem spektakli teatrów zawodowych, różnorodnych i dwa wydarzenia muzyczne, dwa wydarzenia towarzyszące.
Dzisiaj bardzo byłam zaskoczona, ponieważ zazwyczaj e, no po prostu nigdy nie widywałam baletów i ten mi się bardzo spodobał też. E, bardzo podobała mi się muzyka, była wspaniale dobrana. E, widać też było w momentach z szachami, że kiedy wchodziły ciemniejsze pionki, miałam wrażenie, że dźwięki też idą w niższe i bardzo spodobało mi się właśnie.
W tym zróżnicowaniu programowym każdy może znaleźć coś dla siebie, bo to jest dla nas najważniejsze. To znaczy bez względu na to, jaki teatr zapraszamy na Zamojskie Lato Teatralne, to jest jeden wyznacznik. Musi być to na wysokim poziomie artystycznym.
Όπου σταθώ και που βρεθώ, ο κόσμος με πειράζει.
Zamojskie Lato Teatralne lubię za to, że jest, bo jest potrzebne dla Zamościa, dla turystów, więc lubię za to, że jest i lubię za to, że mogę przeżywać na tym Zamojskim Lacie Teatralnym to, co proponujemy widzom.
Χτες το βράδυ στο Ντεκέμας, czyli wczoraj wieczorem w naszej dziurze, w naszej norze. Χτες το βράδυ στο ντεκέμας, χτες το βράδυ στο ντεκέμας, εχτες το βράδυ μες στο ντεκέμας ήρθαν να σπάσουν τον αργιλέ μας. Πήρανε τους μπαγλαμάδες, πήρανε τους μπαγλαμάδες, μας πήραν όλους τους μπαγλαμάδες, θέλαν να σπάσουν.